Dzień dobry, Piotrek, piątek, 11 stycznia 2019, a w studiu Piotrek.
Piotrek. Piotrek też.
Piotrek w piątek, Piotr Kuczyński, główny ekonomista, główny analityk oczywiście, nie ekonomista, analityk Domu Inwestycyjnego Xelion.
Prawda, nie lubię, jak do mnie się mówi Piotrek, ale niech będzie. Tak jest, tak jest.
Dzień dobry.
Rozśmieszył mnie pan na dzień dobry.
A więc czas rozpocząć podsumowanie tygodnia na rynkach i nie tylko z Piotrkiem Kuczyńskim.
Ugotował i do widzenia.
Z Piotrem Kuczyńskim, już, to jednorazowo.
Piotrem, no Piotrek nie lubię, nie lubię.
Mamy...
Mój syn jest Piotrek.
Aha, w ten sposób się dzielicie, bo jest mały.
Tak. Nie, ma 36 lat, tak. Raczej nie mały.
Znaczy nie mały. No dobrze. Szanowni Państwo, garść przypomnień jak co tydzień. Przede wszystkim czekamy na wszystkie Wasze pytania na Facebooku w komentarzach, a także można korzystać z formularza, który jest umieszczony pod naszą transmisją na stronie bankier.pl. A ja tradycyjnie będę miał przywilej zadania pierwszego pytania. Jak samopoczucie?
Stosownie do wieku.
Coś jeszcze?
Nie, no nic.
Może mrozy coś, jakiś wpływ na samopoczucie mają?
Nic. Wie pan, nie będę się żalił.
Plus, minus?
No wszystko jest stosownie do wieku.
Świetnie.
A ponieważ wiek w tym roku 69, to już wie pan.
O! Pogratulować.
No nie, tam żartuje pan. Złożyć kondolencje.
Łączę się w takim razie w tym bólu <laughs> i żalu.
W żalu, tak, i bólu.
Przejdźmy do może głównego tematu naszego dzisiejszego spotkania.
No.
Myślę, że wydarzeniem tego tygodnia są pojawiające się coraz liczniejsze głosy z Fedu po publikacji zapisu z ostatniego posiedzenia, że już nie będzie to twardy Fed jak w 2018 roku, tylko następuje pewne złagodzenie, drugie oblicze amerykańskiego banku centralnego.
Właściwie to, co następuje, to jest to, co chcieliby inwestorzy widzieć. Co nie znaczy, że następuje. No bo <laughs> dlaczego? Dlatego, że wczoraj też się pojawił Jerome Powell. Też występował publicznie, też powiedział parę zdań.
Tak.
I jednym z tych zdań było to, że bank, czyli Fed, powinien dążyć do unormalizowania swojego bilansu. Czytaj, zjechania z tych 4 bilionów dolarów kupionych aktywów na przyzwoite poziomy, powiedzmy bilion. 3 biliony przydałoby się gdzieś.
Czyli pewne zacieśnienie będzie.
Znaczy, on mówi, że to jest pożądane, ale jednocześnie w następnych zdaniach, że źle, tak, i od razu tam indeks leciutko tam, no bardzo leciutko.
No właśnie, gdybym miał być inwestorem, to bym powiedział, że on nie wie. Tak.
Po czym oczywiście zaczęły rosnąć, zakończyły wzrostem. Dlaczego? Bo w następnych zdaniach powiedział, że Fed w każdej chwili może zmienić zdanie, że bardzo dokładnie przypatruje się sytuacji, że nie jest nic pewne, jeżeli chodzi o podwyżki stóp. W związku z tym W związku z tym diabła nie ma.
No więc właśnie, z tej retoryki, że jesteśmy konsekwentni, założyliśmy sobie cele na 2018 rok, zrealizujemy je, jesteśmy w fazie pod tytułem poczekamy, zobaczymy.
Niewiele zostało. Ale to było pewne. No to było pewne, a gdyby indeksy dalej spadały, to byłaby jeszcze łagodniejsza sytuacja, a gdyby się zawaliły, to by zaczęli znowu skupować aktywa.
A, czyli jednak Fed pana zdaniem się przejął tym, co dzieje się na rynku akcji.
No. Ależ oczywiście, oczywiście, że tak. Cokolwiek by nie mówili, to oni mówili ostatnio, jak Powell się pojawił, po decyzji fedowskiej chyba, to też mówił, że bardzo pilnie przypatrują się sygnałom z rynków finansowych. W związku z tym, co Wall Street wymyśli, to Powell zrealizuje. Każdy zresztą, nie tylko Powell.
Nasi widzowie już dopytują o polską giełdę, za chwilę do tego oczywiście wątku przejdziemy. Natomiast, żeby zachować tutaj porządek w tej audycji, to ja pociągnę jeszcze te wątki amerykańskie, skoro od nich zaczęliśmy. Jednak mimo wszystko przeważają cały czas głosy, że jesteśmy gdzieś w niedźwiedzim terytorium, jeżeli chodzi o nastroje na amerykańskich parkietach.
To znaczy, sądząc po zachowaniu ostatnich 2 tygodni, to mamy powrót rynku byka. Niektórzy już twierdzą, że powrót do hossy.
Ale wierzy pan w to?
Nie, nie, nie wierzę, ale ja się obawiam powtórki z zeszłego stycznia, ze stycznia 2018.
No właśnie.
Wtedy indeksy jeszcze szybciej rosły, jeszcze bardziej w sposób zwariowany. Ja w końcu napisałem, że kupujący strzeż się, no, bo to wyglądało idiotycznie zupełnie. Po czym na przełomie stycznia i lutego wszystko się załamało, prawda?
Tak.
I nie wykluczam, że teraz będzie podobnie. W tej chwili tak, nie reagują.
Ale wie pan, to był spadek o 300 punktów, a gdybyśmy zobaczyli, co się działo, jaka była jazda bez trzymanki.
Nie, więcej niż 300 punktów.
Tak, patrzę w tej chwili sobie na wykres, z 2900 żeśmy zjechali na 2600.
Nie, no niemożliwe.
Lekko poniżej, wtedy, przed rokiem, tak, na SP.
A, 300 punktów na S&P, no tak, no kilkanaście procent, no to jest spory spadek.
No ale tak w skali tego, co działo się w grudniu, gdzie mieliśmy zjazd z 2800 na 2400.
No tak, tylko gdybyśmy teraz podjechali na 2700, 2800, spadli na 2600, to nie byłoby za pięknie, by nie wyglądało. No nieistotne, no w każdym razie wtedy było tak, nie znaczy, że teraz to się powtórzy. Mnie niepokoi to, że tak, rynki w ogóle się nie przejmują Brexitem, kompletnie. W ogóle poszedł gdzieś, a we wtorek głosowanie.
Tak, w przyszłym tygodniu.
A we wtorek głosowanie. Nikt nie reaguje, indeksy rosną, euro się umacnia, wszystko jest cudownie i wspaniale.
A w tym samym czasie brytyjski nadzór finansowy sprawdza, jakie to ustawy można byłoby wprowadzić, gdyby był twardy Brexit.
No więc właśnie.
Robią sztuczne korki z tirów na autostradach.
Tak jest. I nikt nie reaguje. Druga rzecz, dane makro, na przykład w Niemczech, wygląda na to, że techniczna recesja, czyli 2 kwartały spadku.
W Niemczech, we Francji, dzisiaj dane z Włoch, Hiszpanii, też 1,5% mocno pod minusie.
W Hiszpanii, no właśnie, no. No więc fatalne dane. Widać wyraźnie, że winter is coming. Rzeczywiście na spowolnienie nadciąga. Nikt na to nie reaguje. Rozmowy z Chińczykami niby trwają, ale Reuters twierdzi, że W tych istotnych sprawach nie ma żadnego porozumienia, ale trwają. W końcu teraz się skończyły w środę i mają być podjęte znowu w końcu stycznia. Znowu jest pod co grać, tak? No ale jaki będzie wynik, nikt tego nie wie. Mimo to, że zakładają wszyscy to, co ja pisałem tam ileś tam dni temu, że obu panom powinno zależeć na zawarciu umowy, prawda? Xi Jinping dlatego, że jak mu się zawali wzrost gospodarczy w Chinach, to może mieć duże problemy. Musiałby armię może wyprowadzać, diabli wiedzą, a Trump dlatego, że jakby się zawaliła giełda, no to jego rating poleciałby na buzię w sposób straszny. No i teoretycznie na tym wszyscy bazują oczywiście. No poza tym, co jest? W poniedziałek rozpoczyna się sezon raportów kwartalnych spółek amerykańskich. Oczekiwania są tak cieniutkie, tak <laughs> zaniżone, albo tak niskie, może nie zaniżone. Jest olbrzymie prawdopodobieństwo, że wyniki będą lepsze. Pytanie, jakie będą prognozy i tego nie wiemy, bo często jest tak, że dają wyniki i prognoza na przyszłość. Jeżeli to prognozy będą słabe, a może tak być, skoro sytuacja się pogarsza, no to wtedy ten sezon raportów kwartalnych nie będzie taki dobry, jak to, na co rynki liczą. Tylko mówię, mnie niepokoi to, że na fundamenty, na zagrożenia nikt nie zwraca żadnej uwagi. Ważny jest Fed i Chiny.
Dobrze, wracamy teraz w takim razie do Polski, do polskich spraw, bo o to Państwo pytają. Ja mam oczywiście swoje pytania, ale pierwszeństwo mają nasi widzowie. Pan Maciek pyta, Panie Piotrze, po pierwsze, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Panie Maćku. Po drugie, co Pan myśli o aktualnej sytuacji w Polsce w kontekście najnowszych danych o inflacji i dalszego utrzymywania stóp?
No inflacji ostatnie dane 1,1% w grudniu. No to jest jaka to inflacja?
Poskrobał się Pan w głowę?
Nie, no tak. Wie pan, o tym, że tak będzie 3 czy 4 miesiące temu bardzo wielu analityków zajmujących się inflacją mówili. No trochę było trudno w to uwierzyć, ale rzeczywiście tak się stało, jak mówili.
Nie, no to jednak była niespodzianka, to że...
No nie, no mogę panu znaleźć, jak wrócę do pracy sprzed 3 czy 4 miesięcy, nawet nie wiem, czy nie u pana, może nie u pana, nie, wiem już gdzie, no w EKG, w TOK FM-ie. Nie pamiętam kto niestety, no skleroza. Ale mówił, że nawet 1% jest możliwe. No to jest 1,1, proszę bardzo.
Czyli krótko mówiąc, mamy sytuację niskich stóp.
Nie widzę tutaj super zaskoczenia, biorąc pod uwagę to, że nie wiadomo, jak się skończy ten bałagan z energią elektryczną, prawda? Ale jeżeli tych podwyżek rzeczywiście nie będzie, bo to Może się okazać, że Unia Europejska jest winna i trzeba jednak je wprowadzić, bo tak też może być.
Tak.
Więc jeżeli ich rzeczywiście nie będzie, to może się okazać, że nawet w styczniu też nie będzie wcale tak znowu źle. W każdym razie to, co mówił pan prezes Glapiński już do 2022, już przedłużył termin, nie 2020, ale koniec kadencji Rady.
To już nie jest forward guidance, tylko very forward guidance.
O, very, very forward guidance. 2002 roku stopy się nie zmienią, to oczywiście jest bajanie, no to takie tam wishful thinking, nie wiadomo jak będzie. Ale na razie tej inflacji nie widać, a jeżeli gospodarka światowa zacznie zwalniać, no to z czego ona miałaby się zrodzić?
Dobrze, pan Łukasz, jeżeli wnioskuję po takim pseudonimie Lukuś, chyba no mały Łukasz, tak.
Luke, no po prostu. Tak, Luke.
Czy na warszawskiej giełdzie zawita optymizm, czy raczej czeka nas bessa?
On już zawitał gdzieś tak chyba od października mniej więcej, nie wiem, tak mniej więcej.
Mówi, przechodził książęcą.
Nie, <laughs> nie, jest taki szeroki, bardzo szeroki, znaczy bardzo, no szeroki kanał trendu wzrostowego na WIG20. Jeżeli dobrze pamiętam, nie łapcie mnie Państwo za słowa, bo nie mam obrazka przed oczyma, ale chyba 2,380 jest tam taki dosyć poważny opór. Gdyby on pękł, no to wtedy pojawia się długie, wyraźne, podwójne dno i zakres wzrostu nawet do 2,700. Nie wiem, z czego miałoby się ono brać.
Może z PPK i oczekiwań, bo o to też pytają nasi widzowie, to za chwilkę.
Tylko że wie pan, że PPK zostało przełożone na po wyborach. No.
Nie zostało.
No jak nie zostało?
Nie zostało.
No są jakieś nowe informacje?
Oczywiście, znaczy narracja rzeczywiście w Gazecie Wyborczej na pierwszej stronie była taka, że zostało przełożone, ale tak naprawdę umowy będą mogły być zawierane już od lata, więc nigdzie nie jest powiedziane.
No właśnie. Będą mogły być zawierane.
Tak, to znaczy maksymalne terminy są wprowadzone, ale minimalnych nie ma.
I myśli pan, że duże spółki będą zawierały je tak, żeby przed wyborami ludzie dostali mniejsze wynagrodzenie?
Znaczy nie dziwiłbym się, gdyby tak było. Znaczy w sensie zdziwiłby się pan?
Bo ja bym się zdziwił. Tak.
No to nie wiem, może wtedy oferty będą lepsze, gorsze.
No nie, tak czy owak jest to druga połowa tego roku, no tak można powiedzieć. I rzeczywiście pod to będzie jakaś gra, to nie ulega wątpliwości. To czy ona już się teraz rozpoczęła? Być może, to na przykład dzisiaj. Ni z gruszki, ni z pietruszki ponad 1% wzrostu, prawda?
Tak, bo mamy pytanie tutaj właśnie, czy wejście PPK już jest zdyskontowane w WIG-20, czyli pana zdaniem jeszcze będzie pod to gra, tak?
Nie, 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 absolutnie nie. Absolutnie nie. Od czasu do czasu ktoś wpada, kupi sobie ileś tam akcji, stąd mamy takie dziwne ruchy na indeksie. Raz bardzo duża słabość, raz bardzo duża siła. I tak to będzie się utrzymywało. Wiadomo, że dopiero, że naprawdę to się rozkręci przed rozpoczęciem PPK. Oczywiście przy założeniu, że rząd coś zrobi z OFE, coś, o czym Co obiecywał Morawiecki, premier Morawiecki, kiedy był jeszcze wicepremierem 2-3 lata temu. Ale jak zrobi, a jak znowu nic nie zrobi, no to będzie wisiało i będzie tłamsiło WIG20 i całą GPW, bo nie będzie wiadomo, co z tymi stu kilkudziesięcioma miliardami złotych w akcjach będzie. No po prostu.
Dobrze, parę pytań o spółki. Pan Maksymilian wysłał nam pytanie następujące. Co sądzi pan na temat branży windykacyjnej w kontekście małych spółek? Tutaj konkretnie pan Maksymilian podaje spółkę Vindexus. W kontekście takich gigantów jak Kruk, no bo Getback chyba już nie.
Nie, ja się z spółkami generalnie nie zajmuję, nie analizuję i nie rekomenduję, nie wypowiadam się. Zresztą jak nawiasem mówiąc, jak przeczytałem przepisy odnośnie doradztwa i różnych innych rzeczy, to wynikałoby z tego, że nie wolno mówić w ogóle nic o przyszłości i w ogóle nic o niepewnych zdarzeniach, no bo to może KNF za to za łeb wziąć, więc ja nie wiem, czy my tutaj jakiś przestępstw nie popełniamy. Ale nie mówię o instrumentach finansowych. WIG20 nie jest właściwie instrumentem finansowym, jest indeksem.
Jest indeksem.
Ale gdybym mówił o jakiejś tam małej spółce, pan mówił, prawda, czy o Kruku, no to już bym mówił o instrumencie finansowym.
Tak. Także przepraszamy, panie Maksymilianie, nie będzie żadnych wskazówek ani przewidywań, bo w tej chwili nie pozwala nam na to, nie pozwalają nam na to przepisy.
Przepraszamy, ale nie wolno nam, no.
Natomiast ja chciałbym zapytać o sytuację w Jastrzębskiej Spółce Węglowej. To jest spółka, która zawsze interesuje drobnych inwestorów na bankierze.
Która źle zaczęła i potem to się utrzymywało, tak?
No, można tak powiedzieć. Natomiast no, cały czas gdzieś w kontekście naszej polityki, jeżeli chodzi o wytwarzanie prądu i opłacalność elektrowni węglowych, pojawia się ten temat. Tym razem związkowcy z JSW bronią zarząd, co już jest jakimś ewenementem, a podczas posiedzenia Rady Nadzorczej, na które się wdarli, mówią członkom Rady Nadzorczej, że my potrzebujemy inwestycji. To są nasze pieniądze, czyli związkowcy występują w roli praktycznie drobnych akcjonariuszy.
Ja bardzo dobrze, że załoga broni zarządu, znaczy, że to jest dobry zarząd, tak by należało wnioskować. A to, że potrzebują inwestycji, no być może, ja nie znam dokładnie sytuacji JSW, więc nie wiem, czy rzeczywiście potrzebują w tej chwili inwestycji, czy nie. Zakładam, że tak, bo generalnie kopalnie potrzebują inwestycji, jeżeli mają zwiększyć wydajność, prawda? Bo te polskie kopalnie są Dosyć słabo oprzyrządowane, o tak delikatnie powiem, więc niewątpliwie potrzebują inwestycji. Jakiej, co, czy Rada Nadzorcza ma rację, czy załoga ma rację, to oczywiście nie będę tutaj wyrokował, ale to dobrze, że załoga stara się wpływać na zarząd i na radę w kierunku takim, który uważa, że jest dobre dla spółki, a niekoniecznie dla ich kieszeni już i natychmiast, bo inwestycje już i natychmiast na ich kieszenie pozytywnie nie wpłyną.
A pana zdaniem się prezes Ozon utrzyma w JSW?
Raczej negatywnie. Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Nie wie pan. Dobrze, garść pytań jeszcze od naszych widzów. Pan Jacek pyta, czy protesty we Francji będą miały jakieś konsekwencje rynkowe?
Protesty we Francji trzeba pilnie obserwować. Nie wiadomo, jak to się zakończy. Pytanie, czy to umrze śmiercią naturalną, jak umarło Occupy Wall Street na przykład, jak umarły ruchy w Hiszpanii, już nawet jak nie pamiętamy chyba, jak się one nazywały, Podemos, tak, tam, prawda? No i wiele innych tego typu ruchów umierało śmiercią naturalną. Więc pytanie, czy to sobie umrze, czy to się rozwinie w rewoltę ludową. Bo jeżeli się rozwinie w rewoltę ludową, to oczywiście, że będzie miało wpływ i to potężny na całą Unię Europejską, na Polskę, na gospodarkę i to nie będzie wpływ pozytywny, żeby była jasna sprawa. Jeżeli umrze śmiercią naturalną, no to co jest bardziej prawdopodobne, no to nie będzie miało. A w tej chwili trzeba było znowu rzucać monetą, żeby wiedzieć, w którym kierunku to pójdzie. Jedno jest pewne, że wielu naukowców mówi, że trzeba coś w tym systemie gospodarczo-ekonomicznym, społecznym zmienić na świecie, bo ludzie się burzą, z tego powstają różne Jairy Bolsonaro, różne dutertyzmy, różne trumpizmy i tym podobne wybory, również żółte kamizelki, również to, co się dzieje we Włoszech. Tylko że ja zawsze mówię i ostatnio też publicznie powiedziałem, że to marzenie ściętej głowy. Jak nie będzie wojny albo superkryzysu, to się nic nie zmieni. No.
W tym duchu trochę pyta użytkownik, który nas ogląda na bankierze, Inwestor 66, czy Niemcom grozi recesja?
Niemcy w technicznej recesji, jak żeśmy już dzisiaj powiedzieli, są, bo to są dwa kwartały spadku, kwartał do kwartału. To oni to już w zasadzie mają, prawie pewne, że mają. No tak, bo jeszcze nie wiadomo, jaki będzie ten pierwszy kwartał, ale prawie pewne, że mają. I grozi im recesja, a bardzo dużo zależy od pana Trumpa, od Chin, od rozwoju wojen handlowych, czy one się rozwiną, czy nie. I znowu tutaj nie możemy nic przewidzieć, posunięć pana Trumpa naprawdę, posunięcia naprawdę trudno przewidzieć, mimo tego, że jak powiedzieliśmy na początku, on powinien o to dbać, żeby indeksy giełdowe rosły, a nie spadały.
Krótki powrót do wątku JSW jeszcze, bo pyta o to jeden z widzów. Czy do grupy sponsorującej budowę elektrowni w Ostrołęce, do czego jakby, czemu opierał się prezes Ozon do tej pory, dołączy PGNiG? Tak pyta.
Trzeba spytać zarząd PGNiG i pana premiera i potrzeby, jakie są, jeżeli chodzi o budowę Ostrołęki, prawda? No ja tego nie wiem, więc nie wymyślę tego. Nie siedzę w głowie ani pana premiera, ani zarządu Ostrołęki.
To może zapytam inaczej, parafrazując trochę to pytanie, czy widzi pan taką możliwość, że będzie taka ogólnoenergetyczna zrzutka na tą Ostrołękę w koncernach kontrolowanych przez Skarb Państwa?
Jest to bardzo prawdopodobne, przy czym sam pomysł budowy tej elektrowni, jak rozumiem, jest dość kontrowersyjny wśród ludzi, którzy się na tym temacie znają.
Nie wiem, czy śledził pan doniesienia z bankowości spółdzielczej ostatnio. Pisaliśmy o tym w Pulsie Biznesu, że KNF nie zgodziła się na stworzenie banku apeksowego.
Tak, jakiegoś banku ogólnego takiego, tak?
Tak, dla tych drobnych banków, które miały obowiązek zrzeszenia się.
Ale nie mam zdania na ten temat.
Nie ma pan zdania na ten temat.
Nie.
Dobrze, pan Wojtek o to pyta.
Wiem, przeleciało to gdzieś, ale nie mam zdania na ten temat.
Dobrze. A pan Maciek pyta, jeszcze wracając do wątku francuskiego, czy sytuacja gospodarcza we Włoszech i planowany dochód gwarantowany w formie dość wysokiego zasiłku dla bezrobotnych to jest coś, co mogłoby zagrozić stabilnością tego kraju, a w konsekwencji również stabilności Unii i wyjścia Włoch z Unii Europejskiej.
Znaczy ja nie wierzę w to, że Włochom się uda utrzymać ten zakładany deficyt 2,4%, tak?
Mhm.
2,4 zrobili, przestawili dwa miejsca, z 2,40 zrobili 2,04, już jest fajnie, komisja się zgadza, oni się zgadzają.
Taki włoski błąd, można powiedzieć.
Nie wierzę, że im się to uda utrzymać i to się niewątpliwie posypie, ale to zobaczymy dopiero pod koniec roku, a może w następnym roku. Ten dochód gwarantowany to może powodować, że w innych krajach będą podobne żądania, choćby nawet tychże żółtych kamizelek. Mogą to spokojnie wziąć na afiszę.
W ramach podsumowywania tygodnia jeszcze pytanie ode mnie, już tym razem nie od widzów. Co tam na ropie się wydarzyło, bo mamy zupełne odwrócenie trendu.
No widzi pan, no tak, no i to jest to, o czym myśmy wiele razy mówili. Zawsze pan robił minę niedowierzenia i mówił pan, że jak to? Przecież fundamenty. Jakie fundamenty? No, <laughs> jakie fundamenty? Oczywiście znajdzie się zaraz uzasadnienie, tak, bo teraz już pisze się, że inwestorzy uwierzyli, że rzeczywiście te cięcia wydobycia dadzą swój efekt, a przedtem nie wierzyli. Tak? Gadanie bzdur. Po prostu rynki finansowe grają na ropie, tak jak i na indeksach do góry i wsio, i nic więcej.
Czyli znowu mówi pan, że to fundusze teraz będą podbijały cenę, kupując kontrakty.
Fundusze, tak jest, nic, nihil novi sub sole.
Nic nowego pod słońcem.
Słup sole. A, dobrze.
Słup soli.
Myślałem, że słup soli. To już tak się zastanawiałem się.
Słup soli też może być, ale to raczej żona Lota.
Tak, zdecydowanie. Żona Lota i sam Lot? Ale pan o spółkach nie może mówić. O Locie chce pan coś powiedzieć?
A Lot...
PLL Lot, taka spółka.
No PLL Lot ma same dobre recenzje ostatnio czytałem. To w ogóle niesamowite, no.
Myślę, że takie mieszane, powiedziałbym. Bardzo dobre, zmieszane ze złymi.
Nie, czytałem, że bardzo, że jakiś w rankingach jakoś wysoko jest.
Tak.
Naprawdę. Tak, może znowu jakiś fake news, tak jak pan mówi o tych PPK, nie wiem.
Może tak być. Panie Piotrze, jeszcze tradycyjnie zapytam o wycenę bitcoina.
3800?
3600.
600.
Tak. No tam z groszami.
No to <laughs> idziemy w kierunku 1000.
Coraz bliżej godziwej wartości.
Coraz bliżej godziwej wartości, której nikt nie wie jaka jest. Przypominam, że Stiglitz, laureat Nagrody Nobla, mówi, że jest zero. No ja taki zły dla bitcoinowców nie jestem.
$10.
Nie, nie, nie rzucę. To jest kasyno. Zawsze mówiłem, że to jest kasyno.
Bardzo dziękuję za spotkanie dziś.
Dziękuję bardzo.
Zapraszamy oczywiście za tydzień. Również będziemy podsumowywać rynki z Piotrem Kuczyńskim. 10:30 w przyszły piątek. Widzimy się. Do zobaczenia.